trzynaście przecinek dziewięć procent. Tak wyglądał najnowszy majowy odczyt inflacji konsumenckiej w Polsce. To najwyższy wynik od dwudziestu czterech lat. Nie jesteśmy w tym jednak osamotnieni. Z problemem wysokiej inflacji zmaga się prawie cały świat. Od Stanów Zjednoczonych przez Turcję, Niemcy czy Estonię. Pandemia, luźna polityka monetarna, rosnące ceny surowców, zerwane łańcuchy dostaw czy wciąż niezaspokojony popyt. Powodów tej sytuacji jest wiele i warto przyjrzeć się każdemu z osobna, aby lepiej zrozumieć globalny kryzys inflacyjny. Jaka jest prawda na temat inflacji w Polsce i na świecie? Co nas czeka w tym i przyszłym roku? Czy będzie już tylko gorzej, a może lepsze jutro jest tuż za rogiem? Sprawdźmy to.
BizON. Włączeni do świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i analitycznej serii BizON. Pomyślałem, że możemy rozpocząć serię o inflacji, która pomoże każdemu zrozumieć, z czym mamy obecnie do czynienia. Zaczniemy od podstaw. Inflacja. Czym jest i jak działa? Aby pójść dalej, najpierw musimy dobrze zrozumieć, czym tak naprawdę jest inflacja i co ją powoduje. Po ekonomicznemu inflacja to wskaźnik spadku siły nabywczej pieniądza w danym okresie. Odzwierciedla szeroki wzrost cen towarów i usług, na przykład w ciągu danego miesiąca czy roku. Wynika ona najczęściej ze zbyt dużego popytu podążającego za zbyt małą ilością towarów i usług. A teraz w uproszczeniu i po ludzku. Inflacja to sytuacja, w której na rynku jest po prostu więcej pieniędzy niż rzeczy, na które można je wydać. Na początku sytuacja wydaje się fantastyczną okazją dla przedsiębiorców, tak jak miało to miejsce po pandemii, gdzie mieliśmy do czynienia z nagłym ożywieniem gospodarczym. Klientów nie brakowało, a zyski rosły. Do pewnego momentu. Do chwili, gdy firmy zdały sobie sprawę, jak szybko skończą im się możliwości zaspokajania tak gwałtownego popytu. Nagle okazało się bowiem, że przy takim tempie kupowania wszystkiego brakuje. Dla przykładu, kiedy kolejny gotowy do zakupu klient przychodzi do salonu samochodowego, może spotkać się z terminem odbioru w trakcie roku czy dwóch lat. Możecie napisać w komentarzu, czy podobne przygody przytrafiły się i Wam. Jak to możliwe, skoro dla firmy sprzedaż stanowi zysk, a klient jest gotów zapłacić? To proste. Ilość pieniędzy na rynku przekracza możliwości produkcyjne. Tak jest nie tylko w kontekście samochodów, ale i w kontekście gazu, węgla, ropy, produktów spożywczych czy budowlanych. Obecnie każdy chce zaspokoić swój głód konsumencki i to nie tylko w Polsce, ale i na całym świecie. Przedsiębiorca, widząc, że klientów na auto jest tak wielu, że nie jest w stanie nawet zaspokoić ich potrzeb, może zrobić jedno: zwiększyć cenę. I tak oto mamy idealny przepis na wciąż rosnącą inflację. Kiedy jest ona na niewielkim poziomie dwa do trzech procent, to wydaje się to naturalne dla gospodarki oraz niezauważalne dla większości z nas. Gorzej jednak, kiedy sytuacja wymknie się spod kontroli, tak jak to ma miejsce obecnie. I tutaj warto zaznaczyć sobie jedną rzecz.
Wysoką inflację najbardziej odczuwają osoby o niskich zarobkach, których potrzeby konsumpcyjne sprowadzają się do podstawowych produktów i usług. Od wielu miesięcy najszybciej rosną ceny nośników energii i produktów spożywczych, a więc te osoby, u których te grupy stanowią największą część koszyka zakupowego, cierpią najbardziej. Nie milionerzy, nie wysocy rangą politycy, nie osoby, które stoją u steru tego szaleństwa. Tylko zwykli obywatele, dla których zwiększenie rachunku za gaz na przykład o trzysta procent stanowi poważny kłopot. Podobnie w przypadku ceny benzyny, która rośnie o kilkadziesiąt procent. Dla nich często realnie odczuwalna inflacja jest dużo wyższa niż gusowskie czternaście procent. Dajcie znać w komentarzu, jeżeli też czujecie, że inflacja jest zdecydowanie wyższa. Zapytacie, no dobra, ale skąd na rynku wzięły się te wszystkie pieniądze, o których mówiłem wcześniej? Nie wzięły się przecież znikąd. Przez ostatnie ponad dwa lata rządy poszczególnych państw zadbały o systematyczne dosypywanie pieniędzy na rynek. Tych samych pieniędzy, których teraz poszczególne banki centralne próbują się stamtąd pozbyć, podwyższając stopy procentowe. Wszystko zaczęło się od pandemii. Lockdown. Jak zahamować podaż i skumulować popyt. Dużą część obecnych problemów z inflacją zawdzięczamy skutkom ciągłego otwierania i zamykania gospodarek w obawie przed wirusem. Po otwarciu gospodarki przedsiębiorcy mieli do czynienia z popytem, który był kumulowany od wielu tygodni, a nawet miesięcy. Ludzie chcieli przecież powrotu do normalności. Pomimo drastycznego wzrostu zakupów wykonywanych przez internet, ta forma konsumpcji nie mogła zaspokoić w pełni potrzeb każdego klienta. Zamknięci w domach ludzie mieli coraz większy głód konsumpcyjny. W wyniku lockdownów nie można było swobodnie wyjść do kina i restauracji, czy wydawać pieniędzy w galeriach handlowych. Zmienił się także tryb naszego życia i struktura wydatków. Wielu z nas przeszło na tryb pracy zdalnej, więc odeszły chociażby koszty dojazdów do pracy. Domowy tryb życia, pozbawiony dostępu do większości rozrywek i możliwości konsumenckich, sprawił, że część pieniędzy została nam również w portfelach. Paradoksalnie to zgromadzone oszczędności mogły również przyczynić się do wzrostu inflacji w okresie postpandemicznym. W trakcie pandemii możliwości zakupowe były przecież ograniczone. Część osób odkładała więc pieniądze na lepszy czas. Z kolei po otwarciu gospodarek wielu ludzi popędziło do sklepów, aby kupić rzeczy za pieniądze zaoszczędzone podczas tygodni braku aktywności gospodarczej. W tym samym pandemicznym okresie przedsiębiorstwa i całe gospodarki były naprzemiennie zamykane i otwierane. Firmy i pracownicy zostali podłączeni do rządowej kroplówki w postaci licznych dofinansowań i pożyczek. Pieniądze były masowo wtłaczane na rynek, aby nie doprowadzić do licznych zwolnień i bankructw. Od stycznia dwa tysiące dwudziestego roku do teraz ilość dolarów w obiegu wzrosła ponad czterokrotnie. Podobna skala dodruku pieniędzy działa się w niemal każdym kraju świata, również i w Polsce. Było na to zbiorowe przyzwolenie.
W międzyczasie banki centralne i rządy podkreślają, że między nadmierną podażą pieniądza a inflacją nie ma większej korelacji. Mówi się, że ta teoria jest zbyt prosta, aby mogła działać. Powiązanie podaży pieniądza z nadmierną inflacją to teza pochodząca z tak zwanego monetaryzmu. Była ona jednym ze źródeł popularności Miltona Friedmana. Obecnie z kolei nie cieszy się zbytnią popularnością, a większość rządów i banków nie widzi związku pomiędzy zalaniem pieniędzmi rynku, a tym, że pieniędzy na rynku jest obecnie tak dużo, że podaż nie nadąża i rosną ceny. Ma to głównie związek z tym, że z poprzednich kryzysów byliśmy w stanie wychodzić pomimo drastycznego zwiększenia podaży pieniądza. Natomiast zdaje się, że w tamtym czasie nie mieliśmy do czynienia z masowym zamykaniem gospodarek i drastycznym obniżeniem możliwości produkcyjnych. To akurat sytuacja bezprecedensowa, która może mieć wpływ na końcowy wynik obecnie. Wracając jednak do pandemii, banki centralne poszczególnych krajów zadbały o to, aby stopy procentowe były na rekordowo niskich poziomach. Zadłużanie nadal było dostępne niemal dla każdego, a to dodatkowo pobudzało konsumpcję i napędzało gospodarkę, mimo narastających braków podażowych. Zastosowano obniżkę stóp procentowych w celu zwiększenia możliwości finansowych inwestorów i pobudzenia rynku po lockdownach. Dla przykładu Bank Centralny Unii pozostawił główne stopy procentowe na niezmienionym poziomie bliskim zera. Popyt więc ciągle otrzymywał dodatkowe paliwo do baku, aby gospodarki nadal rosły. Przeciwnie było jednak z podażą. Przez długie miesiące przedsiębiorcy nie wiedzieli, co dalej, a każda kolejna nieprzemyślana decyzja rządu hamowała inwestycje. Produkcja co chwilę reorganizowała siły na pokładzie. Raz je zwiększała, kiedy gospodarka się otwierała, a później znowu zmniejszała, kiedy gospodarka się zamykała. I wchodziły kolejne restrykcje. W wielu branżach, zwłaszcza tych najbardziej dotkniętych takimi działaniami, pojawił się problem z obsadą stanowisk, a tym samym obsługą popytu ze strony klientów. Przykładem może być choćby gastronomia, czy też branża lotnicza, o której jest ostatnio głośno. Obecnie wiele lotów jest odwoływanych z powodu braków kadrowych na lotniskach. I znowu popyt na wyjazd jest obecnie wyższy niż możliwości przerobowe branży turystycznej. Co zatem dzieje się z cenami wakacji? Pewnie zgadliście. Ale wróćmy do naszych przedsiębiorców. Zatrzymaliśmy się w momencie, gdy popyt drastycznie rósł i to praktycznie w każdym segmencie gospodarki. Przedsiębiorcy masowo więc podwyższają ceny swoich towarów i usług. Rosną im także koszty, ponieważ ich koszty to nic innego jak towary i usługi innych przedsiębiorców, którzy również widzą możliwość zyskania na nagłym ożywieniu gospodarczym. Konsumenci kupowali wszystko jak leci, półki pustoszały, a ceny poszczególnych towarów i usług rosły i rosły i rosły I nadal rosną. Tyle że pieniądze od rządu kiedyś się skończą. Co się stanie, gdy pieniądze od rządu się skończą? Najprawdopodobniej nastąpi recesja. Jej symptomy są już widoczne choćby na rynku nieruchomości, gdzie ceny od wielu lat nieustannie rosły. Dziś natomiast coraz łatwiej negocjować ceny z deweloperami i na rynku wtórnym, a najpewniej niedługo będzie jeszcze łatwiej. Recesję i segment nieruchomości zostawimy sobie na inny odcinek, który zresztą już Wam obiecałem. Dajcie znać w komentarzu, czy czekacie na te tematy. Wysoka inflacja. Jak się z tego wygrzebać? Rządy po pewnym czasie zrozumiały, w jakim kierunku prowadzą wartość naszych pieniędzy i zaczęły reagować na sytuację. Co zatem robią banki centralne, aby powstrzymać inflację? Zwiększają koszt pieniądza. Próbują wycofać pieniądze z rynku, podwyższając stopy procentowe i osiągając przy tym następujące efekty. Po pierwsze, odstraszenie, a w wielu przypadkach uniemożliwienie ludziom dalszej konsumpcji z użyciem kredytu. Po drugie, zachęcenie do odłożenia konsumpcji w czasie poprzez oszczędzanie. Stąd wzrosły oprocentowania na lokatach i rachunkach w bankach komercyjnych oraz zmieniła się oferta obligacji skarbowych. Innymi słowy, osłabiamy popyt, aby podaż zdążyła nadrobić zaległości. Niestety tego zadania nie ułatwiają nam kolejne problemy z przerwanymi łańcuchami dostaw i wojna na Ukrainie. Zanim jednak omówimy kolejne czynniki, które sprawiły, że inflacja obecnie jest tak wysoko, spróbujmy dojść do konkretnych wniosków dzisiaj. Prześledźmy całą tą opowieść jeszcze raz z uwagą. Zatem najpierw pojawia się pandemia i rządy zamykają gospodarki. Następnie zasypują rynek darmowymi pieniędzmi dla firm i pracowników, aby gospodarki kompletnie się nie załamały i aby nie doprowadzić do licznych zwolnień. W międzyczasie maleje podaż, ponieważ wśród przedsiębiorców wzmaga się niepewność. Nie wiedzą, kiedy rządzący znowu zamkną im biznesy z dnia na dzień. Następnie następuje ponowne otwarcie gospodarek i zniesienie restrykcji. Popyt notuje rekordowe poziomy. Ludzie chcą kupować i mają na to dodatkowe pieniądze od rządu i oszczędności spowodowane zaległościami w konsumpcji. Przedsiębiorcy przez chwilę się cieszą, bo mogą nadrobić straty powstałe w wyniku ograniczenia działalności. Próbują zaspokoić falę popytu, ale okazuje się, że nie są w stanie, bo to tsunami w porównaniu do ograniczonych możliwości produkcyjnych. Więc zwiększają ceny. Zwiększają, zwiększają, zwiększają. Inflacja więc systematycznie rośnie. Aż nagle wchodzi bank centralny i twierdzi, że podniesie stopy procentowe, aby osłabić konsumpcję i wyciągnąć nadmiar pieniędzy z rynku. Wszystko w porządku, ale zaraz. Jaki nadmiar pieniędzy, skoro podaż pieniądza na rynku nie ma nic wspólnego z inflacją? Oczywiście to po stronie podaży jest największy problem i zintensyfikowała go również wojna na Ukrainie. Ciężko natomiast nie łączyć zupełnie wcześniejszych kropek.
To rządy poszczególnych państw masowo i często synchronicznie otwierały i zamykały gospodarki, niszcząc przy tym łańcuchy dostaw i możliwości produkcyjne firm. Potem zalały rynek dodatkowym pieniądzem, a teraz, kiedy ten pieniądz masowo chce się zamieniać w towary, to wszyscy są zdziwieni, że tylu towarów nie ma i że konsumenci są w stanie kupować za wyższą cenę, byle kupić. A inflacja ma znakomite środowisko do dalszego rozkwitu. W tym samym czasie mówi nam się, że pieniądze dosypane do gospodarek nie miały z tym absolutnie nic wspólnego. Nie macie czasem wrażenia, że jesteście lalką w czyimś teatrze? Niedługo z kolei coraz większa liczba firm będzie po kolei odkrywać, że mimo wyższych zysków wcale nie jest bardziej rentowna, bo marżę zjada im rozpędzona inflacja. Zaczną ciąć koszty i zwalniać pracowników, czyli dokładnie to, czego cały świat próbował uniknąć poprzez ten cały proces dosypywania pieniędzy do gospodarki. W razie problemów te same firmy będą miały również ograniczony dostęp do kapitału przez bardzo wysokie stopy procentowe, czyli znacznie podwyższone koszty zadłużania. Pytanie więc, czy bumerang, jaki wyrzuciliśmy w powietrze w trakcie pandemii, nie wraca właśnie, aby spotkać się z naszą potylicą. Dodatkowo proces wzrostu cen w gospodarce został przyspieszony przez wojnę za naszą wschodnią granicą. Kolejne łańcuchy dostaw ucierpiały, a kryzys energetyczny, o którym opowiadałem Wam chociażby w tym odcinku, jeszcze bardziej rozwinął skrzydła. Putin postanowił przypomnieć Europie, że import może być skutecznym narzędziem wywierania politycznego wpływu i manipulacji inflacją w danym kraju i że nie można w pełni uzależnić się od importu dóbr z jednego państwa. W jaki sposób wojna napędziła inflację? Jak przyczyniła się do niej polityka fiskalna naszego kraju i jak wyglądają prognozy na przyszłość? O tym opowiem Wam w kolejnym odcinku inflacyjnej serii. Warto subskrybować kanał, aby go nie przegapić. Napiszcie w komentarzach, co jeszcze chcielibyście wiedzieć o obecnej inflacji i zostawcie hashtag BizON, jeżeli doceniacie moją działalność. Do zobaczenia już jutro w nowym odcinku Bizweek. Cześć!